To jest Odra, spowita mgłą. Jest nawet jakaś piana płynie. No nie zapowiada to jakiegoś dobrego łowienia, szczerze mówiąc. No dobra, trzeba będzie teraz oporządzić robactwo. Jest tego trochę, z tym, że to jest na dwie osoby. Z półtorej kilograma Jokersa polskiego będzie pewnie niecałe pół litra Jokersa na głowę. W takie upały niestety o dobrego Jokersa jest ciężko z tego względu, że on jest najczęściej dostarczany w dniu wysyłki do firm, które to rozsyłają. Niestety nie jest schłodzony, nie zdąży się po prostu schłodzić. Jest pakowany z takiej ciepłej wody do styropianów i nie zdąży się schłodzić nawet z butelką lodu, po prostu przez noc do południa kolejnego dnia. Nadal to ciepło utrzymuje, no i szybko pada. Sporo odejdzie przy odsiewaniu. Było zero przecinek cztery zamówione litra. A pewnie zostanie po sto do stu pięćdziesięciu na haczyk, bo to jest na dwie osoby. To będzie zanęta spożywcza, to będzie na dwie osoby, więc trzy kilogramy zanęty na głowę. Będą cztery kilogramy Wonder Bronza. Dodam również po kilogramie takiej zanęty. Ona jest słodkawa, ale przede wszystkim ma grube cząstki. O to mi chodziło, żeby uzyskać taką grubą strukturę zanęty. Jeśli chodzi o zanętę spożywczą, to w jednym kotle uda mi się dla dwóch osób przygotować te sześć kilo zanęty, czyli to będzie jakieś piętnaście litrów. Niestety połowa ochotki haczykowej już odpadła. Wyszło po osiem litrów zanęty spożywczej. Tutaj są cztery litry zanęty spożywczej. Do tego dodam dwa litry gliny ciemnej wiążącej z Bolandu. Teraz tak, tutaj mamy drugie cztery litry z tych ośmiu spożywczej, a tu natomiast damy sześć litrów gliny jasnej, rzecznej Wisle. A, cztery delivery i pół litra bentonitu.
I co tutaj jest? Ziemia i co? Co tam dałeś?
Ziemia, tektura, falista. No i cały czas żarcie. W sensie jabłka, marchewki, obierki.
To będzie ewentualnie przynęta na leszcze, gdyby gdzieś tam zaparkowały. O, tutaj są przebrane. O, no i to są prawdziwe dżowniczki. No i mamy dwie zanęty. Jedna jest jeden do dwóch, glina do spożywczej. Druga natomiast jest trzy do dwóch, glina do spożywczej, więc mamy bogatą mieszankę spożywczą i mniej bogatą. Generalnie jest tutaj osiem litrów spożywczej, to jest bardzo dużo. No i tyle wyszło z trzech gazet Jokersa, czyli jedna trzecia przeszła przez siatkę, więc będzie prima sort. Tę porcję oddam bratu, ja będę łowił bez Jokersa, może więcej kastera użyję. No też no zobaczymy właśnie jak, czy będzie jakakolwiek różnica, bo wszystko inne będziemy mieli tak samo zrobione. No już mamy wieczór przed zawodami. Zacząłem chyba po szesnastej te przygotowania, a godzina jest dwudziesta dziesięć. No cztery bite godziny przygotowań. Nie wiem, skąd to się bierze, nie wiem, czy wszyscy aż tyle czasu poświęcają. Wiem, że kiedyś bardziej się przygotowywałem do zawodów, teraz tak już po, po łebkach, że tak powiem, ale też kupę czasu to zajmuje. Właśnie przez tyle lat przyzwyczailiśmy się do tego Jokersa, że no, te przyzwyczajenia jakoś pokutują. Długość przyponów trzydzieści pięć centymetrów. Specjalnie robię takie dłuższe z tego względu, że jakoś mi się lepiej łowi na Odrze z takimi dłuższymi przyponami. Oczywiście gdzieś tam będą te śrucinki sygnalizacyjne przy samym przyponie, plus jeszcze ten odcinek około czterdzieści centymetrów do głównego obciążenia. Przynętę będziemy raczej wlekli po tym dnie. O ile będą krąpie, jak będą leszcze, no trzeba będzie troszeczkę to bardziej przytrzymać, gdzieś spowolnić. Te haczyki są z cieńszego drutu i nadają się również do zakładania ochotki. Dobrze wyprofilowane, bardzo ostre, ryby z nich nie spadają i naprawdę duże ryby można na nie wyciągać. No jesteśmy na Odrze w miejscowości Ognica, gdzie odbędą się zawody ligowe Szczecina. To jest Odra, spowita mgłą. Jakoś tak się utarło w mojej głowie, że zawsze jak jest mgła rano nad wodą, to później fajnie ryby biorą. Często właśnie duże wyniki robiłem, gdy taka pogoda była rano. Może ma to coś wspólnego z braniami ryb.
Bo wszędzie utykacie, gdzie tylko się ba- da- daje.
Pierwsze losowanie poszło i teraz drugie, które będzie.
Papiery po ochotkach, butelki, wszystko. My chodzimy później po zawodach i zbieramy. Zbieramy.
Tutaj przy, przy posiłkach worki, jak ktoś ma problem z zabraniem śmieci, to niech tutaj nam zostawi, ale chcielibyśmy, żebyście wszyscy sami po sobie y, sprzątali.
Mam stanowisko E trzy.
To jeśli ktoś oglądał film o bacie, to będzie wiedział, że to jest mniej więcej to, to miejsce, na którym był kręcony ten film. Chyba dwa stanowiska obok, tutaj po prawej stronie. A teraz mierzę grunt na jedenastu metrach. To idzie równiutko, na razie fajny blacik. No i tu niestety już włażę na jakieś kamienie przy stoku. Troszeczkę muszę wyciągnąć o kilkanaście centymetrów tą wędkę, żeby minąć ten zaczep. O, i tutaj są nierówności. To są jakieś już drobne kamienie, które, które haczą, to na pewno będą zaczepy. Więc znowu musiałem wysunąć na jakieś jedenaście i pół metra. No i tu jest fajny blacik i plan był taki, żeby gdzieś tutaj się ustawić, dlatego że tutaj te ryby dość blisko są. Natomiast o, to jest na trzynastkę, trzynaście, dwanaście i pół metra grunt. Jest trochę płycej, ale jest bardzo równy, fajny blat. On tutaj minimalnie wydaje się, że schodzi, ale tu jest kwestia kąta ustawienia wędki. Po prostu on troszeczkę powoduje, że wędka się przybliżyła, więc te kilka centymetrów jest jakby głębiej. A tutaj przybliżyłem wędkę po lewej stronie o pół metra niemalże i nadal jest taki sam grunt. To jest jakieś dwanaście z haczykiem. Jest nawet jakaś piana płynie. Dzieje się tak, gdy Niemcy spuszczają wodę z jakichś swoich zbiorników. No nie zapowiada to jakiegoś dobrego łowienia, szczerze mówiąc. Przepłynąłem sobie przez łowisko bańką czterogramową. Tempo spływu było całkiem przyzwoite. No, można było troszeczkę zwiększyć gramatury, kolejne, ewentualnie listek o mniejszej gramaturze. No niestety zestawy wszystkie musiałem dowiązywać, miałem je przykrótkie, trzeba było łowić na pięcioelementowe topy z takim niewielkim zapasem. W sumie przygotowałem sobie cztery zestawy. Jeden listek trzygramowy, jeden trzynastogramowy, sześciogramowy listek i czterogramowa bańka. Jako sloty przygotowałem sobie dwie puste dwa jeden gumy, jedna jeden osiem i jedną pełną gumę jeden dwa.
Na początek nie chcę za dużo wrzucać robactwa, raczej oprę się na tej spożywczej zanęcie. Z tego względu, że jak te ryby najdą, one w pierwszej fazie wchodzą dość stadnie i po prostu zaczynają walczyć o to jedzenie i ciężko jest o, o takie konkretne branie. Będę dość szybko donęcał. Plan jest taki, żeby tą zanętę spożywczą z małą ilością gliny podawać z kubka z większą ilością pinek topionych, kasterów, ewentualnie ciętych dżownic. Druga będzie podana z ręki. Chodzi o to, żeby ona gdzieś nam się tam rozcięłała i może być to dość spora plama, nie musimy tutaj zbytnio centralnie nęcić. Tę drugą zanętę zrobiłem taką wilgotnawą, żeby ona już łapała. Mocno się dogniecie, jeszcze bardziej złapie. Ona jest taka coś w stylu tej kruchej, aczkolwiek specjalnie jej nie dowilżam z tego względu, że po pierwsze obecnie można już dowilżać zanętę przed nęceniem szprejem. Poza tym do tego będę chciał dodać trochę robactwa. Pokażę później na zawodach, w jaki sposób to będzie wszystko wilgotne, więc żeby nam za bardzo nie pokleiło, ona musi być taka lekko półsucha.
Początek łowienia był dość fajny, zresztą zgodnie z planem. Nie dałem zbyt dużo robactwa, więc te brania były takie pewne, a ryby od razu się zameldowały. Było nawet kilka takich fajnych krąpi, zapowiadało się, że będzie więcej tych grubych krąpi. Tego krąpia złowiłem metr bliżej niż nęciłem. Podałem tam jedną kulkę, aby sprawdzić właśnie, czy w tym dole będą ryby. Niestety te małe krąpie też się już pojawiały. Generalnie chciałem też na tych zawodach sprawdzić, jak będą zachowywały się te gumy z bocznym slotem grubości dwa, jeden, puste w środku. Dwie miałem dwa jeden, jedna była jeden osiem. Na tych zestawach sześciogramowym i trzynastogramowym były te grubsze gumy i dopóki ryby mocno zażerały, to dość fajnie się wyciągało, szybciej wyciągało się niż na tę gumę jeden przecinek dwa pełną. Dość szybko nastał taki moment ciszy. Liczyłem, że zaparkowały leszcze, więc założyłem pęczek dżownic. No, złowiłem jednego takiego paraleszczyka, tak jak tutaj widać. Niestety to był jedyny leszczyk. Dość szybko zacząłem nęcić, po dwudziestu minutach, planowałem po piętnastu, ale zanim się zorientowałem, okazało się, że jest dwadzieścia minut. Zacząłem podawać właśnie zanętę z robactwem, żeby te ryby znęcić i w zasadzie ta cisza, która nastąpiła, to nie było to, że leszcze zaparkowały, tylko po prostu ryby potrzebowały więcej żarcia, a tych krąpi jest dużo, one są żarłoczne, przynajmniej w pierwszych trzech godzinach one naprawdę zażerały te przynęty i potrzebowały dużo jedzenia, dużo mięsa.
Te krąpie niektóre były naprawdę fajne, gdyby tak się do nich dobrać, żeby przede wszystkim takie krąpie łowić, no to można zrobić piękną wagę, aczkolwiek to co wiem, wszyscy mieli ten sam problem, że pojawiały się te większe krąpie, później mniejsze, niektórzy w ogóle nie mogli się do tych grubszych dostać, więc ten przekrój ryb, który łowiłem, nie był wcale taki zły, trzeba było po prostu je łowić szybciej. Generalnie wszyscy narzekali, że nie było leszczy, co się z nimi stało, czy to jakieś przytrucie Odry było i dlatego te leszcze gdzieś uciekły. No nie wiem, no trudno powiedzieć. Może, może ta piana, która zleciała rano, którą było widać na filmie, powodowała, że może leszcze odeszły, może, może one jakoś bardziej reagowały na to. Nie wiem, co to była za piana, w każdym razie coś, co, co spuszczają ponoć Niemcy z jakichś tam zbiorników, tak przynajmniej inni twierdzili. No i niestety były też takie momenty, gdzie brały te krąpiki naprawdę takie małe. No i nawet po donęceniu takim grubszym te małe za-, zaczęły gdzieś tam się kręcić, więc no, dałem wtedy po kilka kulek, po prostu podałem z jedzeniem. Podeszły trochę większe krąpie, ale nie było reguły. Te małe też cały czas gdzieś tam się wplatały w to łowienie. No zestaw trzeba było wkładać przed zanętą, puszczać na zanęcie, a ryby brały, szczerze mówiąc, tak metr, półtorej za zanętą, szczególnie w tych pierwszych dwóch, trzech godzinach. W ostatniej godzinie właśnie te ryby zaczęły inaczej troszeczkę brać. Za zanętą nie miałem praktycznie w ogóle brań. A to jeden z moich nęceń. Zakładałem trzy czerwone pinki topione i jednego dużego białego topionego. To w sumie była najskuteczniejsza przynęta. Na dżownicę próbowałem, czasami coś tam się złowiło, ale tak szybko ryby nie brały. Najlepiej brały. Jeszcze trzeba było dopiąć tą właśnie tym białym topionym robakiem. Dawałem kilka dużych robaków, też nie było to takie skuteczne. No, najlepiej mi brało w ten sposób.
Zdarza, zdarzały się też takie brania, yy, a tu miałem takie puste branie, puknięcie, stuknięcie i te trzy pinki i biały robak był ściągnięty, czyli to nie była mała ryba, to była jakaś duża ryba, która bardzo szybko zaatakowała i yy, no, zjadła wszystko to, co było na haczyku.
No i pitoliło.
Yy, tutaj zmieniłem, o ile dobrze pamiętam, tutaj zmieniłem zestaw na trzynastogramowy. Był ten moment, gdzie trzeba było zwolnić to łowienie, gdyż te ryby, tak jak mówiłem, za zanętą przestawały brać, brały idealnie w zanęcie i trzeba było to przesuwanie zestawu zwolnić, bardziej przytrzymać. No i było właśnie sporo brań w tym momencie w zanęcie, aczkolwiek było dużo pustych brań. Nie wiem, czy to nie było też spowodowane tym, że za dużo w pewnym momencie dawałem tego mięsa. Trzeba było w, pod koniec tej trzeciej godziny po prostu zmniejszyć ilość yy, robactwa, dawać więcej spożywczej zanęty, nęcić ostro, ale właśnie mniej tego robactwa. Z tego względu, że te ryby były, tak jak mówię, było dużo brań, niestety było dużo pustych brań. Na trzynastogramowy zestaw od razu miałem takie grube krąpie. Myślałem, że jest to kwestia właśnie prowadzenia tego zestawu. Niestety to był tylko taki moment, gdzie te grube krąpie weszły. No i tutaj właśnie ta ostatnia godzina już zaczęły ryby spadać. One nie zażerały tak jak na początku. Na początku każdą rybę trzeba było wypychaczem gdzieś tam wyczepiać. Później już one delikatniej brały, chyba za dużo jednak było tego robactwa. No i zaczęły spadać. No i tu jeszcze jedna rzecz z tymi gumami grubszymi. One w tym momencie się przestały sprawdzać. Musiałem je poluzować, żeby te ryby przestały spadać. Na początku, gdy one mocno zażerały, to nie było żadnego problemu, bo, bo można było szybciej je wyciągać z dna niż tą gumą jeden dwa pełną.
Mistrza takiego trenera mieć, chodź zobaczyć zero moje. Jest. Ale ty malutkie te ryby masz.
No takie kurde, wszystkie duże zabrał Krzyś.
Co ci, co ci ten, co ci ten
Popularnego i na nim te krąpie przejechać. siedem, dwieście.
Ja po prostu ryb nie ma dużo, tylko siły nie ma, <laughs> żeby donieść.
Ma trochę ryb. Łukasz też już wykończony. No jak trzy dni żeście pili, sześćdziesiąt było. Sześć.
Tam chlupało się, chlupało u ciebie.
No. Kurde.
No.
No to
Przestań, jak ja to znowu bym kurwa opowiadał, to by nikt nie uwierzył.
Nie, jednak nie. Jest dziewiątka.
Dobra.
Dziewięć.
A to mnie na pewno.
Chyba cię weźmie.
Ja to spokojnie. Jest, no, dwanaście.
No, ty dwójeczkę masz.
To drugie?
Jaki wynik? No, wiem, wiem, widziałem. <laughs> Właśnie widzę, na, na ręce patrzyłeś, żeby tak na, na, na podium ładnie wyglądać.
Państwo jedli, bardzo proszę o oklaski.
Jednak Andrzeja wzięli, dobrze?
Również siedemnaście punktów. Kreska, kochani. dwadzieścia jeden punktów.
A to poczekaj.
A nie mam pojęcia.
Nie, to trzech? Ja nie wiem, czy ja byłem w drużynie. Nie wiem, czy ja byłem w drużynie, czy jak. No. Ja mamy koniec zawodów. W sektorze jestem czwarty z tym swoim wynikiem dziesięciokilowym. Troszkę mi zabrakło do trzeciego. No wiadomo, kręcenie filmu też niezbyt pomaga w łowieniu, w koncentracji, w wykorzystaniu czasu. Kondycyjnie też już nie za bardzo. Natomiast, tak jak mówię, taktyka nie była zła. Być może za daleko łowiłem, trzeba było bliżej łowić. Tutaj raczej bliżej ludzie łowią, ale na filmie być może będzie widać, jest ten dołek taki bliżej, na jedenastym powiedzmy sobie metrze, natomiast po lewej stronie miałem jeszcze wypłycenie na całej płaszczyźnie, więc trochę bałem się, że jak wrzucę w ten dołek, ona gdzieś tam się źle ulokuje i, i, i będą problemy. Wolałem na bardziej płaskiej powierzchni położyć tą zanętę, tym samym trochę dalej łowiłem. Być może ta zanęta jeszcze grubsza powinna być, jednak nie łowię tutaj, nie trenuję, jadę tak ad hoc i, i troszeczkę się obawiałem, żeby dać grubiej, a tu trzeba było jeszcze grubiej dać tej spożywki, dlatego że ta ryba wchodzi w tą spożywkę. Pod koniec, ostatnie pół godziny klękły mi ryby i zacząłem samą tą spożywką na, nawalać. No i te ryby mi znowu wróciły. Ten jokers raczej nie był potrzebny.